Przytniemy w starszym drewnie, to nazywam to amputacją.
It's amputatie. You are not allowed to amputate.
I nie wolno wam amputować.
Only doctors are.
Tylko lekarze mogą robić amputację.
And I am.
Albo ja. Znaczy on.
All right. So don't get too close to me, yes?
Czyli uważajcie, nie podchodźcie za blisko.
All right. <coughs> Clicking is pruning in the 1-year-old wood.
Czyli jeszcze raz, cięcie na klik to jest skracanie w jednorocznym pędzie.
For some people, that still sounds a little bit strange.
Dla niektórych może to w dalszym ciągu brzmieć dość dziwnie.
But what the result of clicking is
Rezultat takiego przycinania jest,
that your branch does not get very long first.
cel i rezultat takiego skracania na klik to jest to, żeby konar w dolnym piętrze nie był za długi.
A lot of growers plant trees,
Wielu sadowników sadzi drzewa, nie tną ich
they don't prune, and the branch get longer and longer and longer,
i gałęzie w dolnym piętrze są dłuższe i dłuższe i dłuższe.
and then they say, now it's too long,
I w pewnym momencie tak, no, jest za długa.
and then they start to amputate.
I wtedy trzeba już robić tą tak zwaną amputację.
And then they get trouble.
I wtedy zaczynają się problemy.
Your own fault.
To jest wasza wina.
You have to start clicking even in the year of planting.
Czyli musimy zacząć to skracanie wcześniej, najlepiej na klik i to już nawet w roku po posadzeniu, w roku sadzenia.
And then your branch will keep in his distance.
I wtedy będziemy mogli utrzymać odpowiednią długość tej gałęzi.
This is the distance he is allowed to have,
To jest mniej więcej długość, którą ta gałąź może mieć.
and not longer.
Nie dłuższą.
And every year you make him the right length.
I co roku jakby wracamy do tej odpowiedniej długości.
All right. So we will tell more about clicking on the elderly trees. So here was,
Przy innych drzewach też będziemy o tym skracaniu na kliku mówić.
those are pruned already.
Tutaj dolne części tych drzew były już cięte.
You start clicking when the branch reached his final length.
Generalnie moment, żeby wykonać pierwszy raz skrócenie na klik, to jest kiedy gałąź osiągnie swoją finalną czy zaplanowaną długość. W ciągu 10 lat ten przewodnik,
That top will not get much higher than this.
czyli wysokość może tego drzewa nie będzie dużo wyższa niż powiedzmy ten mój sekator, tak?
Every year it will go a little bit higher.
Bo co roku będziemy przycinać tylko troszeczkę wyższe to drzewo.
But in 10 years' time it will reach the end of the top of the bamboo.
Jakby idea jest taka, że powiedzmy w ciągu tych 10 lat ono ledwie, ledwie powinno ta wysokość dosięgnąć końca bambusa.
And also the big advantage in clicking
Jakby inną dużą zaletą tej techniki skracania na klik
is that the top does not bend over,
jest to, że przewodnik się nie przegina.
like with Jonagold.
Tak jak często to jest na przykład w Jonagoldach.
First they want to pick a 30 Gram of apples in the top.
Najpierw chcemy zebrać 30 kg Jona Golda z górnej części drzewa
Then the top bends over.
i wtedy się przegina ten przewodnik i wtedy się zaczyna problem.
Then they have a problem. And then they start amputatie done.
Wtedy trzeba będzie zrobić amputację.
And then you get trouble.
I znowu są problemy.
You make the trouble yourself.
Czyli sami robicie problemy.
You make yourself a lot of work later on.
Sami sobie robicie więcej pracy w przyszłości.
And it is so easy to understand.
Mimo że jest to
People still make mistakes.
prosty system do zrozumienia, zdarzają się również błędy.
Therefore, I come every year back.
Dlatego co roku muszę wracać.
That's the way I earn my money.
To jest ten sposób, w jaki ja zarabiam pieniądze.
Simple repeating, yes?
Po prostu powtarzam.
All right, so we did the top.
Skróciliśmy przewodnik.
We take out competitors
Usuwamy konkurentów.
and we make long stubs.
I zostawiamy długie czopy.
Yes, like this.
W ten sposób.
This is a little bit too much perhaps.
No, może te są troszeczkę za długie.
But we say around 2 fingers.
Powiedzmy na dwa palce.
At least one finger thick.
Albo przynajmniej jeden gruby palec.
Not your thumb, finger. Why is that?
Dlaczego?
It has 3 big advantages.
Czopy mają trzy duże zalety.
It gives less winter frost damage.
Jest mniejsze ryzyko, że drzewa ucierpią od mrozu zimowego.
It gives less possibility for neonectaria, for nectar.
Jest mniejsze ryzyko wystąpienia infekcji neonectria.
And I cannot show you here, but if you make stubs, you get new 1-year-old shoots.
I w tym to jest dla młodych sadów. Jeżeli chcemy potraktować tę gałąź jako dolne piętro, to musimy ją przygnieść.
If I start
Jeżeli zrobię tu klik, nigdy się już nie przygnie. Tutaj nie mam bomby, to nie będę musiał. To jest typowy konar dolnego piętra, tak? Skrócony na klik, tak samo tam. To nie jest dobrze, to jest dobrze. A ta jest taka, może będzie w przyszłości.
take wrong branches out,
Usuwamy te, które są no, nie na swoim miejscu usuwamy.
and of course the lower part of this tree was already pruned,
I oczywiście tutaj dolna część tego drzewa już była przecięta wcześniej.
and now it is pruned.
I teraz jak już jest po cięciu,
You see that on frame branches,
zwróćcie uwagę, że na konarach dolnego piętra,
with small size variety,
zwłaszcza dotyczy to drobnoowocowych odmian, jak Golden Gala Champion i Darek.
all the 1-year-old wood,
Wszystkie jednoroczne rozgałęzienia na konarach
also not longer than my
nie powinny być dużo dłuższe niż taki sekator ręczny. Nie ten sekator, ten sekator.
and Those have end buds, stumps, and then you get new good shoots.
I zostawiamy czopy. I wtedy z tych czopów wracają nowe, lepsze pędy.
Yes, everywhere, chop, new 1 year old. Yes, chop, new 1 year old.
Czyli czop i nowy jednoroczny pęd. Tak?
And those, of course, there are some wrong ones.
Oczywiście są też te nieodpowiednie gałęzie.
But if you take out the wrong ones and you leave the good ones, you get very nice branches.
Jeżeli jakby podczas cięcia robimy taką selekcję, że wycinamy zawsze te najgorsze, zostawiamy te lepsze, no to drzewo nabiera ładnych kształtów.
The proof is here on this orchard. It was done with click pruning now 4 or 5 or 6 years, I don't know.
Dowód jest tutaj, to jest ten sad, tak? To już te 4, 5 czy 6 lat było to już robione.
And those trees perfectly keep the shape.
I kształt tych drzew jest utrzymany.
All right. So this is the top.
To jest górna część drzewa przewodnia.
Another nice advantage about click pruning is that
I inną zaletą cięcia na klik jest,
you get, normally spoken, the most 1-year-old shoots have an end bud.
to jest to, że większość jednorocznych pędów, które wyrastają tam po cięciu na klik, po skróceniu na klik, to większość tych pędów jest zakończonych pąkiem kwiatowym.
98% of the 1-year-old shoots have an end bud.
98% jednorocznych pędów ma pąk kwiatowy na końcu.
That's the effect of click pruning.
To jest jakby efekt cięcia na klik.
And when here one apple comes here,
Jeżeli tam jedno jabłko się zawiąże na końcu, no to wtedy gałązka się przygina.
bends over, nice effect.
I jest to dobry efekt.
All right. So later on we will prune those trees because,
Tam zostało kilka drzew nieprzeciętych specjalnie, tam też do nich dojdziemy.
all right, you see a lot of 1-year-olds are here.
Zwróćcie uwagę, jest to dużo jednorocznych pędów.
On this part of the tree,
W tej części drzewa
normally spoken,
normalnie
I only want 1-year-old wood,
chcemy, żeby były tylko jednoroczne pędy, dwuletnie gałązki, trzyletnie gałązki
2-year-old wood. Normally spoken, older than 3 years, out.
i zazwyczaj starsza niż 3 lata jest wycinana.
I said that Dutch advisors are simple people.
Mówiłem wam już, że doradcy holenderscy to raczej prości ludzie.
We only can count to 3.
Potrafimy liczyć tylko do 3.
Yes? Of course, you are much more clever.
Oczywiście wy jesteście dużo mądrzejsi,
But nevertheless, you have to prune 1, 2, 3.
ale mimo wszystko trzymajcie się tej zasady przy cięciu 1, 2, 3.
That system was developed by Belgian growers.
Ten system był prowadzony przez belgijskich sadowników,
Also quite simple people,
również dość prości ludzie,
but very clever, because it works perfectly.
ale mądrzy, ponieważ to się bardzo dobrze sprawdza.
I said with those young trees,
Przy tych młodych drzewkach mówiłem,
best apples are picked on 2
Że najlepsze owoce są, najlepszej jakości owoce są na 2- i 3-letnim drzewie.
And that's what you have now.
I to właśnie mamy tutaj.
Yes. And of course, the master always sees things that could be better, but nevertheless, it is done all right.
Tutaj to zawsze oczywiście tak można coś się jeszcze trochę poprawić, ale to cięcie było zrobione tutaj dobrze.
I have a lot of strong 1-year-old flower buds.
I
I have a lot strong flower buds.
widzę tutaj dużo silnych pąków kwiatowych.
And also here,
Również tutaj
the 1-year-old shoots here that are much longer than my secateur,
jednoroczne pędy, które są dużo dłuższe niż mój ręczny sekator.
I take out.
You said that you remove them, yes?
I take out.
Usuwam je.
Because on 1-year-old wood, a lot of small apples are there.
Ponieważ na jednorocznych pędach jest dużo małych jabłek.
Especially on the small size variety.
Zwłaszcza jakby jest to problem w odmianach drobnoowocowych.
All right.